Hej, siemano, z tej strony YouFire jeden i dziś witam was bardzo serdecznie, a dziś, słuchajcie, będzie dla was bardzo ważna informacja, bo w tę sobotę, trzydziestego pierwszego października, zbliża się święto Halloween i z okazji tego robimy live'a, słuchajcie, o godzinie dwudziestej na YouTube, więc słuchajcie, wbijcie na live'a. Eee, już mam przygotowanego skina na Halloween, eee, Eixi też ma e, przygotowanego skina na Halloween, ja też mam przygotowanego skina, więc zobaczycie skina i zobaczycie mega atrakcje, które, przygotowa-, e, które przy-, e, przygotowaliśmy na Halloween. E, Eixi już wybudował parę rzeczy, e, ale wszystko zobaczycie na Halloween, myślę. Chociaż myślę, że możemy, e, nie wiem, no w sumie zobacz-, zobaczymy tylko, e, pokażę wam tylko dw-, e, jedną z dwóch rzeczy, albo dwie rzeczy, którą, em, Eixi wybudował, którą prosiłem, słuchajcie, bo myślę, że o tym już wszyscy raczej będą wiedzieć przed Halloween, więc akurat pokażę wam, e, co tam wybudowane, ale co będzie w środku, dopiero dowiecie się, słuchajcie, już niedługo, więc słuchajcie, zaraz tam pójdziemy. Przed startem oczywiście pamiętajcie, łapeczka w górę pod tym filmem, plus strzelcie suba z dzwonkiem, żeby dostać powiadomienia o najnowszych filmach. I pamiętajcie, w tą sobotę o godzinie dwudziestej, trzydziestego pierwszego października jest live z okazji Halloween na FireCity na YouTube. No to słuchajcie, lecimy, pokażę wam wtedy. E, jakby co, tak jak mówię, skina dopiero zobaczycie na live'ie na Halloween. E, więc skina dopiero, tak jak mówię, pokażę wam dopiero jak będzie live. Zobaczycie mojego skina, którego przyszykowałem na Halloween i skina X chyba też wtedy dopiero, więc no. Znaczy mojego skina na pewno wtedy zobaczycie, bo teraz mam, jak widzicie, swojego normalnego. I słuchajcie, gdzie ten X teraz to zrobił, bo ja go poprosiłem, żeby, e, zbudował pewną, e, rzecz e, niedaleko wioski, więc mam nadzieję, że on to zrobił. Zaraz to zobaczymy, słuchajcie, gdzie on to ogarnął. E, czy to będzie z tyłu gdzieś? Mam nadzieję, że gdzieś tutaj blisko wioski, bo prosiłem go, słuchajcie, żeby zrobił to gdzieś blisko wioski. O bardzo ważną, istotną rzecz, słuchajcie. Prosiłem go. O, jest, słuchajcie, dobra, już macie, już oczywiście widzicie, jak to będzie wyglądać. E, tak pokażę wam od razu na starcie. Tutaj macie właśnie, e, jakby tutaj jest właśnie ten, e, słuchajcie, O T X-ego właśnie. Bo poprosiłem X-ego, żeby, słuchajcie, zbudował, e, dwie głowy, w których będą, słuchajcie, mega atrakcje. A ja dzisiaj bądź jutro ogarnę te atrakcje, znaczy oga-, powiem wam tak, ogarnę je przed Halloween, e, ale, og-, znaczy inaczej, ogarnę je przed live'em, przed live'em ja ogarnę te atrakcje i tutaj widzicie, są te dwie głowy. E, bonus wampir O T X-ego plus, e, plus słuchajcie, macie tutaj zombiaka jeszcze, więc naprawdę git. No i słuchajcie, pamiętajcie, live o godzinie dwudziestej w tą sobotę, więc naprawdę wbijajcie z okazji Halloween. E, mam nadzieję, że wpłacicie jakieś top donaty, byłoby spoko, też będzie, będą linki do top donate'ów, więc możecie, słuchajcie, wpłacić. No to co, słuchajcie, ja życzę wam udanej, udane, udanego, udanego dnia, udanego weekendu i słuchajcie, przygotujcie się na sobotnią dawkę Trochę grozy, trochę śmiechu, nie wiem, jak to nazwać. Ale postaram się, aby klimat był idealny w Halloween. Ho, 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 więc słuchajcie, łapeczka w górę pod tym filmem i subik mile widziany z dzwonkiem. No i ja się już z wami żegnam i przygotujcie się na sobotnią godzinę dwudziestą na Halloween. To cukierek albo psikus.